Marian Hemar, Polski Hyde Park. Jeden wzniósł w górę dłonie i wzrok apostolski i woła: wolność z Polską albo mimo Polski. Drugi ręce załamał, aż chrupnęły kości. Polska, krzyczy, z wolnością lub mimo wolności. I jakże mi wybierać pomiędzy obiema, gdy zawsze śmierć wybiorę, innej rady nie ma. Gdy niestety do życia jednako mi trzeba i Polski, i wolności, i wody, i chleba. Jeśli muszę umierać, ach, nie ma znaczenia, jaką śmierć sobie wolę, z głodu czy z pragnienia. Ten i inne wiersze poetów emigracyjnych i krajowych, i tych starszych, i tych najmłodszego pokolenia znajdą Państwo w antologii Nie zginęła. Do sięgnięcia po nią bardzo serdecznie zapraszam. Justyna Chłap-Nowakowa.